Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj jak zwykle spojrzymy sobie na jakieś kolejne urządzenie, a będzie to tym razem taki oto zegareczek. A omawiany dzisiaj zegarek to zegarek od firmy Perfect i jest to dokładnie model P zero zero jeden, który został zakupiony na portalu Allegro na dzień dwunastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku za kwotę pięćdziesiąt dziewięć złotych, nie licząc kosztów przesyłki. Dawno nie było na tym kanale żadnego zegarka, także wybór padł akurat na ten model. Muszę przyznać, że jestem z niego bardzo zadowolony. Już użytkuję go intensywnie od ponad roku. Wielokrotnie upadał na ziemię, bardzo wiele przeżył i wciąż działa. Nie ma tutaj żadnych najmniejszych problemów. Wszystko tyka równiusieńko, bateria działa. Także tak on się prezentuje. Mamy tutaj ładną, kolorową tarczę. Z tego co się orientuję, zegarek ten jest dostępny w wielu innych kolorach. Tak prezentuje się tutaj tył. Mamy klasyczne e, tutaj zapięcie. Jest to zegarek kwarcowy, analogowy. Koperta została wykonana ze stali szlachetnej i co ciekawe, zegarek ten jest wodoszczelny. Można z nim pływać maksymalnie do dwu-, do trzydziestu metrów. Tutaj mamy ten napis Water Resist. Przyjrzyjmy się. Bransoleta wykonana została ze stali szlachetnej. Nie musimy się tutaj obawiać o to, że nam zardzewieje. Jak już wcześniej wspominałem, zapięcie jest klasyczne, bardzo fajne. Bardzo fajną sprawą jest to, że widoczne wskazówki zostały pokryte fluorescencyjną powłoką świecącą, dzięki czemu w ciemnym pomieszczeniu po uprzednim naświetleniu możemy spokojnie odczytać naszą godzinę, ponieważ te wskazówki będą tutaj ładnie świecić. Tutaj mamy z boku standardowe pokrętło do ustawiania naszego czasu. Oczywiście zegarek ten już posiada ślady użytkowania. Tutaj jest też wszystko napisane, że jest to model P zero zero jeden. No i nie pozostaje nam nic innego, jak teraz po prostu udać się do ciemnego pomieszczenia i zobaczyć, jak to wszystko się będzie tutaj prezentować.
No i dobrze, znajdujemy się w ciemnym pomieszczeniu i proszę zwrócić uwagę, jak bardzo ładnie ta tarcza tutaj jest podświetlona. Te wskazóweczki, tak jak mówiłem, fluorescencja tutaj daje radę. Jak już wcześniej wspomniałem, zastosowany mechanizm to mechanizm kwarcowy, a jest to dokładnie mechanizm Miyota Citizen Japan. Jeśli chodzi tutaj o to szkiełko, to jest ono w zupełności odporne na zarysowania. Zastosowano tutaj szkiełko mineralne, a jeśli chodzi o kopertę, o jej wykonanie, to zastosowano tutaj stal szlachetną. No i to by było w zasadzie na tyle z mojej strony. Naprawdę bardzo fajnie się prezentuje ten zegareczek. Ładnie odbija się tutaj w światełku. Uważam, że za taką cenę naprawdę warto zainteresować się tego typu modelem. No i dobrze, to by było na tyle z mojej strony. Ja dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Hej.